Dzień dobry Państwu, nazywam się Ewa Surynt, jestem lekarzem, ginekologiem, położnikiem i specjalistą w ginekologii onkologicznej. Zawsze interesowała mnie ginekologia onkologiczna ze względu na liczne przypadki wśród rodziny i znajomych i stąd ta motywacja. Razem z poradnikiem Zdrowie sprawdziłam, jakich fraz dotyczących menopauzy szukacie najczęściej i będę chciała parę słów Wam o tym opowiedzieć. Pierwszą taką frazą jest menopauza, czyli co to takiego? Według de- definicji W H O menopauza jest to taki stan w życiu kobiety, kiedy nie miesiączkujemy już przez dwanaście miesięcy.
Czy wiesz, co to jest menopauza?
E, znaczy, stosunkowo rozumiem, to jest okres e, czasowy, z tego co kojarzę, pojawia się raz w roku na ile to było?
Niestety nie powiem.
Okej, dobra.
Nie mam aż za dużo wiedzy o tym.
A cokolwiek?
No, kobiece sprawy.
Mhm. A coś dokładniej?
A wtedy z narządów płciowych kobiety wchodzi krew, ponieważ...
Nie, nie, menopauza. Ty mówisz o okresie. Menopauza to jest zupełnie coś innego.
A, to...
Okres przekwitania u kobiety. Jak już nie może zajść w ciążę.
A, racja.
Wiem, proszę pani, bo jestem już tak stara, że wiem. To jest ustanie miesiączkowania i przejście w okres spoczynku czynności rozrodczych.
Tak.
Niemożliwe.
No to jest e, taki okres w życiu kobiety, kiedy przestaje już e, produkować komórki jajowe i, znaczy produkować, wydalać jakby ze swojego ciała, bo produkowane są w życiu płodowym. E, tak.
No, najbardziej trafną odpowiedzią była odpowiedź tej starszej pani, która już zdecydowanie po menopauzie jest. Miała rację, że jest to stan, kiedy nie miesiączkujemy, kiedy spada nam stężenie estrogenów, kiedy już nie zajdziemy w ciążę. Natomiast to nie jest tak, że ten dzień pojawia się w konkretnym momencie, tylko okres okołomenopauzalny zaczyna się już na kilka lat przed ostatnią miesiączką. Uważa się, że już od trzydziestego piątego czterdziestego roku życia ta rezerwa jajnikowa nam się zmniejsza i ten okres okołomenopauzalny się zaczyna. A później, jak już wejdziemy w okres menopauzy i nie miesiączkujemy i pojawią się objawy, to też ten okres jest wydłużony nawet do kilku lat. Drugą frazą, której szukaliście, to objawy menopauzy. Menopauza może się różnie objawiać. Są pacjentki takie, które nie mają żadnych objawów, ale jest to niewielki odsetek pań. Natomiast zazwyczaj są to objawy takie jak zatrzymanie miesiączki, nieregularne miesiączki, skrócenie cyklu wynikającego z cykli bezowulacyjnych, częstsze miesiączkowania. Oczywiście objawy wypadowe, czyli uderzenia gorąca, nadmierne pocenie się, zwłaszcza w nocy, labilność emocjonalna, czyli jesteśmy bardziej rozdrażnione, łatwo nas wyprowadzić z równowagi, płaczliwe.
Ale nie zawsze. Do objawów menopauzy możemy również zaliczyć zaburzenia snu, czyli bezsenność, bądź też trudności z zaśnięciem, bądź też wybudzanie się. Ponadto menopauza może objawiać się uczuciem suchości w pochwie, uczuciem nietrzymania y, moczu. To są takie główne objawy menopauzy.
Jakie są objawy menopauzy?
Yy,
Osłabienie, uderzenia gorąca.
Bóle głowy.
Tak zwane uderzenia ciepła, poty.
No taka zmiana chyba też e, przystosowania też z ludźmi.
I też taka e, zwiększona emocjonalność.
No i tego typu przyjemności.
Okay.
Nie miałam żadnych.
Tak jak powiedziałam na wstępie, jest niewielka grupa pacjentek, które przechodzą to zupełnie bezobjawowo. Dotyczy to często pacjentek otyłych. Z czego to wynika? Bo estrogeny wytwarzane są przez jajniki, ale też przez tkankę tłuszczową. I u pacjentek otyłych my mamy nadmiar estrogenów wytwarzany w tkance tłuszczowej. Z tego są pewne plusy, bo rzeczywiście mogą przechodzić łagodniej menopauzę, ale są też negatywne aspekty otyłości. Wtedy jak mamy nadmiar estrogenów w pewnym wieku, dochodzi do podwyższonego ryzyka pewnych patologii, jak raka trzonu macicy, czy też raka piersi. Kolejną frazą, której szukaliście, to wiek menopauzy. Ten wiek jest też kwestią ruchomą. Jeszcze dziesięć lat temu było tak, że średnia krajowa wystąpienia menopauzy to był czterdziesty ósmy, czterdziesty dziewiąty rok życia. Natomiast obecnie w związku z dietą, z poprawą stylu życia, z ćwiczeniami i tak dalej, ten wiek menopauzy nam się przesuwa i uważa się w tej chwili, że w Polsce średni wiek wystąpienia menopauzy to jest około pięćdziesiąty, pięćdziesiąty pierwszy rok życia.
W jakim wieku występuje?
No, bardzo różnie, może od czterdziestu do pięćdziesięciu.
Aktualnie ten wiek się trochę obniża, ale no to jest około czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat.
O, już trochę w starszym. Około czterdziestu.
Chyba statystycznie po pięćdziesiątym roku życia.
Wiek wystąpienia menopauzy się podwyższa, a nie obniża, czyli wcześniej występowała czterdziesty ósmy, dziewiąty rok życia, a w tej chwili uważa się, że średnia krajowa to jest pięćdziesiąty pierwszy rok życia. Jeżeli dochodzi do mm, przedwczesnej menopauzy, czyli przed czterdziestym rokiem życia, no to my to już traktujemy jako patologię. Słusznie tutaj kobiety zauważyły, że terapia hormonalna. Ktoś tam wspomniał o labilności emocjonalnej. Ostatnią frazą, której szukaliście, jest leczenie menopauzy, więc jeżeli chodzi o farmakologię, to jest kilka opcji. Na pewno większość z Was jest w stanie poczytać na temat suplementów, diety i na tym raczej nie chciałabym się skupiać. Natomiast jeżeli chodzi o stronę taką lekarską, to my możemy sobie poradzić w przypadku menopauzy hormonalną terapią zastępczą, której nie ma się co bać, bo widzę, że jest ona owiana licznymi mitami, natomiast jak najbardziej, jeżeli leki są włączone w sposób właściwy, po właściwej diagnostyce pacjentki, to takie leczenie jest jak najbardziej bezpieczne. I jeżeli chodzi o terapię zastępczą, To mamy kilka typów tej terapii, sekwencyjną i ciągłą. Uważa się statystycznie, że kobieta przynajmniej raz w życiu ma epizod depresji albo po porodzie, albo po menopauzie. Jeżeli lekarz stwierdzi, że sama terapia zastępcza jest niewystarczająca, czasami włączamy również leki z grupy leków przeciwdepresyjnych, które po pierwsze poprawiają nam nastrój, ale po drugie takim efektem ubocznym jest to, że też niwelują uderzenia gorąca, czyli te objawy wazomotoryczne. Dodatkowo my tą grupę leków, czyli inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, czyli te leki z grupy leków przeciwdepresyjnych, wykorzystujemy do niwelowania objawów menopauzy u pacjentek onkologicznych, które nie mogą brać terapii zastępczej, które mają do tego przeciwwskazania, bo mają nowotwór hormonalnie wrażliwy i wówczas też włączamy właśnie leki z grupy leków przeciwdepresyjnych, bo one również są skuteczne w niwelowaniu tych objawów. Chodzi o, o nastrój, o objawy uderzenia gorąca i tak dalej.
Jak można sobie poradzić z menopauzą na przykład?
A tego nie wiem.
Znaczy, trudno mi powiedzieć z mojej perspektywy, jakby to nie jest problem, który jakkolwiek muszę kontemplować, w, przynajmniej w moim życiu.
Myślę, że trochę spaceru, trochę sportu, ewentualnie jeśli ktoś koniecznie potrzebuje, to jakieś tabletki.
Podejrzewam, że są na pewno jakieś leki albo jakieś, jakaś stabilizacja hormonalna, bądź e, też może wizyta u psychologa, bo pewnie to też odbija się na podłożu takim psychicznym.
Proszę pani, no zawsze trzeba pójść do lekarza, jeżeli coś się dzieje złego, prawda? Nie czekać i samemu nie szukać babskich sposobów, tylko udać się do lekarza.
Generalnie chodzi o to, że w przypadku menopauzy mamy fizjologicznie obniżone stężenie estrogenów, czyli tych hormonów płciowych i terapią zastępczą chcemy właśnie zapewnić tą substytucję hormonalną. W terapii zastępczej zazwyczaj mamy dwa składniki, czyli estrogen i gestagen w różnych dawkach, w różnych stężeniach i w różnym systemie stosowania. Możemy stosować terapię zastępczą z miesiączkami i bez. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, czego oczekuje pacjentka i z czym będzie się dobrze czuła. Ponadto formy podania tych leków są różne. Krople donosowe, są żele, są spreje stosowane na skórę, są plasterki i tabletki. Także tych opcji jest bardzo dużo. Są to leki jak najbardziej bezpieczne, pod warunkiem, że pacjentka jest przebadana. Bardzo często namawiam pacjentki na to, żeby w przypadku wystąpienia tych silnych objawów menopauzalnych zdecydować się na taką terapię, bo generalnie chodzi o to, żeby poprawić nam jakość życia.